Diamenty, złoto czy biżuteria antyczna? Co naprawdę najlepiej trzyma wartość? Złoto od zawsze kojarzy się z bezpieczną przystanią. Jego cena w długim czasie jest stabilna i odporna na inflację. Diamenty to symbol prestiżu, a ich wartość zależy nie tylko od wielkości, czystości czy koloru. Kluczowe jest to, w jakiej cenie kamień został kupiony. Właśnie dlatego odpowiednie doradztwo i dostęp do właściwego rynku mogą przesądzić o zyskach. Biżuteria antyczna to już inna liga. Tutaj liczy się nie tylko materiał, ale przede wszystkim historia, ręczna praca i unikatowość. To właśnie na antykach można zyskać najwięcej, ale tylko wtedy, gdy ma się wiedzę lub zaufanego sprzedawcę. W świecie luksusu największą siłę ma to, czego nie da się powtórzyć. Dlatego biżuteria z duszą potrafi być najlepszą inwestycją.